Cześć, to jak Ksawery, dzisiaj gramy z Brawl Starsa i ze mną jest mój brat Konrad.
Siemka.
I w dzisiaj w tym odcinku nie będę wbijał Franka na 30 rangę, to chyba nie pojebało was tak bardzo. Tylko ulepszamy Tika na 11. Tak, Tik będzie teraz będzie ulepszany na 11 moc. Właśnie teraz został ulepszony na 11 moc. Już nie miałem pieniędzy. Oto tak się prezentuje Hypercharge'a. Coś dostałem nowego.
A czym teraz będziesz grał?
No Tikiem.
A ja jaką mam postacią grać?
No nie Edgarem.
Czemu?
Bo masz 8 pucharków na nim.
Ile?
Gramy w duo.
Tak, mam
Weź postać
Poco na 20.
w jakąś, którą taką 14 rangę.
A może być 18?
14 co najmniej.
Nie.
14, Konrad.
No,
A to gramy.
o, wchodził się.
Wiem, masz 400 pucharków na nim, ale ok.
No mam 400.
No masz. Dobra.
18 ranga dopiero się zacznie.
Dobra, dolecimy. Tik na 11 mocy, o ja pierdolę.
Drago ktoś ma. Dragi, ktoś ma dragi.
O bo jak ja Tikiem niedawno nie grałem. O Jezus święty. Mi nawet wystarczyło na ulepszenia. 12 tysięcy pucharków. Ja nic tu nie zrobię chyba. Tu Tikiem nie wygram. Ja tu Tikiem muszę grać. Jezus święty. I w tym odcinku będę cały czas grał jak coś. Zostawcie łapkę w górę i subika. No to do końca roku wbić chyba 30 subów. No. No to lecimy.
A ile masz?
21.
O kurde.
Do końca roku. Nie, bi, bi, bi. Nie. Miałem teraz 900. Jesteśmy rzucającymi jak coś, pamiętaj.
Nie, nie.
Łapka w górę, bo jest challenge.
Q, Q.
Lagi mam, lagi mam. Pomocy, lagi mam. Help me, help me, help me, help me. Stu, Stu.
Q, Q.
No i dupa. No żeś rzucił! Żeś nas rzucił! Nagrane to jest nagrane, co ty zrobił. No gramy. Gramy nie w to. Gramy... O! Gramy gorącą strefę, bo jest na to dobry.
O Boże, El Primo, o Boże święty. Jezus święty. Żeś to zrobił.
Olek, jakie ma diamenta ile?
No ma już. O, Olek? On.
No ma chyba mi już ma mityka, prawda?
Mityk dwójka.
Już?
Już! O ty żeś myślał.
Przecież on ostatnio miał diamenta trójkę.
Pup.
Pup, pup, pup.
Pup. Ja, robot mi został! Robot mi został! Ja zginę od robota. Jakie upokorzenie będzie. Rosa, zostaw mnie. No to Rosa zginąłem. No chociaż coś.
Przynajmniej nie od robocika.
No, nie. Odwal się ode mnie.
Tiu, tiu, tiu,
Dobra, zabity. To postawię. Chyba idzie. Nie idzie. Do boju! Głową do boju zabiłem. Głowa do boju! Głowa do boju!
tiu.
Hipercharge'a mam. Mam hipercharge'a.
Wow.
Let's go.
Fajnie jeszcze ult.
No wiem, jeszcze jeden cios chyba. Zostaw mi go! Zostaw, no kurwa.
Masz Rose.
No. Hypercharge! Puh! Isiu. Tak się gra. Na mutacji był.
Uj.
O, ja zginąłem. Wygrywamy to! Dzięki mnie i co? Leszcze randomowe. Randomowe leszcze, no, no, no. A!
Dzięki mnie też.
Bomba! Bomboklat. Bomba. Ginę.
Bumflower.
Ale bomba została. Idzie na niego. <laughs> Poszła na niego.
Tiu, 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 jedzie, a ty ci nie oro.
Rzucam! Biję. Nie, nie przejdą teraz. No i koniec. S.
Ez. Ile pucharków?
Plus 8, dobra.
8. Piu.
I 22 203 pucharki. Co ty robisz?
Dobra, lecimy, lecimy.
Lecimy, nie śpimy. Duo na mnie troszkę nie poszło, bo Dynamike'a go wziął. Jeszcze jak użył gadżeta, myślałem, że będzie tak koło siebie walił, a oczywiście nie.
Ej!
Walnął przed. Walnął za nim.
Dostał parę takie lenie od...
Zawsze się robi, wiesz tak? Wiesz jak?
Cień.
Że koło siebie, żeby ty się cofa, ona podchodzi wtedy.
Ojej, nie strzelałem.
Pa, pyk, pyk, nie pod... O Jezu, tam się dzieje. Za dużo tego. Nie wiem, co się dzieje. Sandy, ty suko. Ten co zamiast tego to zabija. No i kurwa. Przegrana będzie. Tak czułem. Oberwałem bomba! No co chłop zrobił? To się nie dziwię.
Oni mają rzucających. To się nie opłaca. To nie fair.
Ja pierdolę.
My mamy jednego rzucającego, czyli mnie. Dobra, rzucam, jak debil, kurwa. Idzie, idzie, idzie. Walnij go, walnij go. Nie, bombę trafiłam. O ja... No żeś, kurwa. No.
Chodź tu po coś.
Ty atakujesz jednego. No.
No.
Tylko chcesz go zabić. Jezus, fenty. Jezus. No błagam cię. Stój w tym kółku.
Co na mnie kurwa wiem.
Jak się kurwa starasz.
A ty jak się kurwa starasz.
Dobra, niewidzialny jest. A bo nie, myślałem, że jest niewidzialny, ale skoczył, nie zginął. No, kurwa, skacz. Co żeś zrobił? Co żeś zrobił? Co żeś zrobił? Dwie głowy, to nie jedna. No to się śmiejesz, sam zginąłeś od...
Było fajne. To jebała. To jebała.
No i dobrze.
Kurwa wiara.
No i wybuchną jeszcze dwie. No sześć, kurwa, rzucił.
Strawberry.
Tak się gra z randomami. Aż ci łapkę w górę dam.
Ja kurwa dobrym randomem nie jestem.
Aż ci łapkę w górę dam.
Pierdolę.
Zmień postać. Nie. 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 Mogę w piłkę. Mogę w piłkę.
Mhm.
To ja lecę, bo ja tikiem gram zawsze.
Jaka mapa jest?
No taka, nie widzisz. O.
No tak.
Pokazuję taką piękną mapę. Na Franka jest dobra.
A nie ma Frank.
Do kolegi, kolega zaproszę.
A kto jeszcze ten?
O, Mikołaj, jesteś na odcinku. Jesteś
Ja.
na odcinku. Jesteś na odcinku.
Co?
Nagrywam. Nagrywam. Kaset. <laughs> Nagrywam teraz. Aha, z XD syry.
Król, a nie?
Tak, to jest Miki, debilu. To jest Mikołaj.
Dobra, lecimy.
Co? Się wkurwiasz. To leci. Że ulepszam tika. Let's go.
Dobra, lecimy, lecimy, a nie śpimy. No weź, kurwa.
Gotowość.
Ja biorę.
Lecimy, nie śpimy.
Lecimy, nie ruszamy.
Czemu oni dali ten sam obraz? Nudziło im się czy co?
Jimmy like it.
No musiał tego.
Ja po to wziąłem.
No ja pierdolę. Gadżet użyj od razu. Bo co przeżyć.
Na start. Ała. No co żeś zrobił? Ja tam
To kurwa.
No kurwa, zesrałeś się, a nie. Co ty koletką robisz? Tak się nie gra koletką. Bomboklat. Bomboklat. Zabiłem. Nie wiem jak.
Kurwa.
Ale kurwa zabiłem.
Kurwa, trochę ty kurwa skin.
No, ginę. Koletka zabij. Dobrze, lecz się. Co żeś zrobił? Co on robi? Good, good. Jesteś na odcinku. O kurwa. Bomba, bomba. No nie, no kurwa.
Kurwa jebana.
Jak on trafił?
Przegrywam przez ciebie pucharki.
No nie mój problem. Czemu on koletkę wziął? Zmień. Kurwa, jeszcze lepiej. Nie. No kurwa, jeszcze tą strefę, dobra. Masz tą gorącą strefę i wypierdalaj.
Co jest na dobre za gorącą strefę?
No kurwa, nie wiem, poko. Nie, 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 kurwa, nie próbuj nawet, nie, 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 zmień to, kurwa.
Nie do wiary. Nie do wiary, że aż tak.
Nie, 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 nie. Dobra, on szal, nie, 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 no nie. Nie, no my to czekaliśmy już.
Rzucający się przyda.
Tak, są dwójka. Cepie.
No i zajebiście, u nich też była dwójka.
Jeden jest.
Nie do
Squad Buster Shelly. <laughs> Jebać tego.
Nie do wiary, że aż tak spierdalaj będą.
Nie podejdziesz, kurwa. Bo ja padnę. Oberwał ode mnie. Od ciebie nie.
Wiary, że aż tak.
Mam lagi, ale wyjebane.
Suka jeba.
Mam to w dupie. Mam lagi, a to nieważne.
Ja cię.
A, oni mnie gonią. Oberwali jak nie wiem kto. Co jest? Super.
2 kile naraz zrobię.
Ty chuja zrobiłeś.
2 kile naraz.
No tak, twoja mama zrobiła. Czyli też moja. Ej, to nieważne. A to nieważne.
Ważne.
Dlaczego ty się kampisz?
Dostał.
No co za... Zjebany jesteś jakiś.
Nie kurwa.
No, jakiś zjebany. Się kampi. A tak cię widzieli. To ty zapierdalasz. Jeszcze padnę. Na hita mnie zdjął. No zabiłem go jeszcze. Aha, egzy. No bo ten Miki daje te postacie. Kurwa. Daj ta se spokój. No, hon na hita go zdjął, moją głowę. Jak gówno.
Nie dam kurwa. Nie do wiary, że aż tak.
Kurwa, spierdalaj z tym
No nie mogę nic zrobić. Szelka idzie na hyper doładowaniu, no jep. No, żeś mógł ulta użyć, no i dupa.
No i kurwa zjebany, to kurwa jak ten cały.
No ty zjebie.
A co do mnie masz?
Nie, do Mikołaja.
Ja dwóch naraz.
Mikołaj.
Ty zjebie.
Czemu?
Nie do wiary, że...
Czemu?
Nie do wiary.
Shelly.
Że nie.
Czemu Shelly? Ja pierdolę.
Nie do wiary.
Inny.
Leon! Nie, Sandy.
Star. A.
Nie do wiary.
No to Sandy.
On już wziął Sandy.
No, 500 pucharków. Zmień tą Piperkę. Zmień tą... Nie, zmień tą Piperkę.
Nie chciało mi się. To jest wygrana.
Cię nie pojebało? Mamy Sandiego, chociaż coś.
Jeszcze nie. Ale mi się tak tutaj.
Mają baza.
O kurna, o ja nie spodziewałem się, że mają baza.
No do chuja. Mogę wziąć bazę.
No mogłem, ale nie wziąłem.
Ale debil oczywiście, że nie mógł wziąć.
Nie do wiary, że tak.
A, ty mogę... On, widzisz, ty stoisz, bo nie możesz nic zrobić.
Nie do wiary.
To Chuck był!
Nie. Nie widziałem go.
Ja miałem go widzieć. Jak on tam stał?
O kurwa. Ale klasa Sandy tu jest.
Bomba, postawiłem bombę. Bomba leci, bomba leci. A, bije mnie. Ja mam nic. Ja ginę. Umarłem. No to Sandiego, kurwa. Mam Hyper Charge'a. Hyper Charge! Łohohoho. O, elo? <laughs> Co on zrobił? On ultem użył. Jo, ale debil, co jest? O nie. Nie no wiesz, to tak, to takie. Co chłop robi? Co my? <laughs> Co?
Co ty robisz?
Ja? Czy ty?
Ty nic nie robisz.
Ty nic nie robisz tą Piperką! Jak gdyby ją wziąłeś? Chodź, kogo zabijam, a nie.
Ja też zabiłem.
Czeka, gówno twojego starego.
I twojego też.
Jebać mój to mój. Nie mam mojego, nie mam. Pa moja bomba jest. No i dupa, kurwa.
To bomba.
Good.
Good Ciebie pucharki tracę.
No tak, ty bajperkę bierzesz!
Straciłem 300 pucharków.
Jak ty bajperkę bierzesz?
No a cicho tam siedź.
Na blisko! Zmień bajperkę.
Zmienię.
Nie widzę.
W dupie to mam!
Nie! No to przegrałem przez ciebie.
27 rangę.
No to nie. Nie.
Aha.
Nie. Nie.
Dobra, odpierdolcie się.
Nie.
Nie.
O.
Ale nie kurwa grać nie umiem.
Good.
Nie, no mam 23 rangę, ale ja nim grać nie umiem. Nie, no, nie.
Zostaw mnie.
Że Anka, kurwa mać, to leci.
Nie podejdą nawet.
Kurwa, nie do chuja mać.
Może. Ty Master Power.
Kurwa.
Aha. Co żeś zrobił?
To kurwa zabiłem.
Mhm, to. Gówno.
A co, nie zabiłem?
Nie.
No to naprawdę jesteś.
No, idealnie. No.
Kurwa.
Mhm, mądrze. Ja muszę, nie mogę nic zrobić. Pozdrawiam.
Masz rzucać, a nie możesz nic zrobić.
Ale podejść nawet nie mogę. Po bombie.
Zabiłem.
Tak.
No zabiłem.
Dzięki mnie.
Dzięki sobie.
Dlaczego dzięki mnie?
O kurde, zamarzłem. Jak to się stało?
No chodź, no chodź. Nie padam, o, pozdrawiam.
No chodź, no.
No.
Ja padam, pozdrawiam.
No pozdrawiam. Ty też padłeś.
Kurwa, Dynamike, no. Uważaj.
No, kurwa mnie za hita padnie.
Mówiłem.
No.
Uważaj.
Uciekałem, jakoś mnie założył. Byłem za ścianą niezniszczalną. No idealnie kiedyś skończyła mi się ochrona.
Kurwa mać.
Tak ty grasz, proste. Bo nie...
Nie do wiary.
Coś takie że aż tak jesteś zjebany? Pozdrawiam.
Nie, ty tak jesteś zjebana, no przegraliśmy.
No i po nas, przegraliśmy to. Z kogo? Przez ciebie.
To jest Ksarga.
Tak. No i... Przez Konrada te pucharki, pozdrawiam, pozdrawiam.
7 pucharków 300 pucharków na ciebie straciłem.
Mhm, ty, tak.
Bo ty grasz tylko tym gównem.
No mówię, odcinek do Tika. No mówię, że odcinek do Tika jest. Jak ty nie umiesz grać taką postacią, to życie.
Pokażę ci, którą umie grać.
O, proszę Mosa. Nie.
I tyle kurwa mam cię tu. Pero Szeroko. Szeroko.
Zobaczymy, czy jak będą ludzie. Zgadnijmy, jak będą ludzie. Pojebani.
To jest gold. Dem.
No ja pierdolę. Je no! Was chyba coś pierdolnęło. Kurwa, masz czerwoną kartkę na za karę. No, że korle. No już ulta chłop miał? Czy kurwa zginął? Ja pierdolę. Nie, nie znam cię.
Fajnie. Ja ciebie też, wiesz?
No. A wiesz, że miał minus dużo pucharków? Byś miał minus wiesz ile?
10.
Tik na mnie skocz! Chciałem kit, no. Ja pierdolę.
Już kurwa, najgorsze.
Nie do wiary, że aż tak. Kąt jest bardzo pojeba. Nie podejdę teraz, kurwa. Odchodzę, kurwa. Odchodzę. No ja pierdolę. No co ty żeś zrobił? Jak ty?
Kitam.
No pomocy!
No to weź coś se zrób.
Jak ja znaleźć teraz ją? Padł.
Wiesz co, cieszę się.
No wiesz, że miał minus dużo pucharków? Pozdrawiam.
Wiem, że będę miał minus 100 pucharków.
No super, zasłużyłeś.
A nie ty?
Nie. Zasłużyłeś, że już miał minus. Po co wziąłeś Edgara? Żeby mieć tak w pizdu dużo postaci.
No o to chodziło.
Mhm.
Żeby ci dojebać.
Żeby stracić się dużo pucharków, zajebiście. Mądrze, mądrze. Zobaczymy, czy padnie. Padł.
Ty kaczysz, szmato. Może jeszcze to wygramy.
Tak kurwa wygramy, chuja wygramy.
No twojego jedynie.
Tak, skoczył jeszcze na nikogo.
O kurwa.
Ja się już poddałem.
No ja pierdolę.
Łapka ci.
Już 10 pucharków.
To po co nim grałeś?
Kurwa mać.
A dzisiaj to koniec. Mnie już wkurwił brat. Cześć.
On tak.